Panaceum na wszystkie dolegliwości, czy raczej fatalny pomysł autora, który niszczy dramaturgię i pozwala wyjść cało z najgorszej opresji? Fasolka Senzu przynosi bohaterom wiele korzyści, lecz czy widownia na tym nie cierpi? Może lepiej byłoby wyeliminować ten już legendarny środek leczniczy. Fasolka Senzu pojawiła się po raz pierwszy podczas potyczek Goku z Armią Czerwonej Wstęgi. Gdy główny bohater wspiął się na wieżę Karin, spotkał tam kociego pustelnika. Ten jako jedyny znał tajniki hodowania omawianego specyfiku. Jedyna fasolka jest w stanie zagoić głębokie rany, poważne złamania, zregenerować wyczerpanie fizyczne oraz zaspokoić głód na jakieś 10 dni. Każdy, kto wspiął się na tę wieżę, był całkowicie wyczerpany. Technika lewitacji wkroczyła dopiero później, więc nie można było uniknąć tej wspinaczki. Karin wynagradzał naszym przysmakiem każdego śmiałka, któremu udało się sprostać temu trudowi i dostać na sam szczyt. Tylko nasz kocur potrafił hodować tę roślinę, jakoś nieśpieszno mu było, aby się tymi tajnikami z kimkolwiek podzielić. Szukając analogii do otaczającej nas rzeczywistości, trzeba przyznać, że masowa produkcja senzu byłaby prawdziwą katastrofą dla całego przemysłu farmaceutycznego. Wielkim korporacjom nie byłoby to na rękę. Jednak wbrew pozorom nie jest to panaceum w dosłownym tego słowa znaczeniu. Posiada wiele ograniczeń. Chociaż senzu leczy wszelkie rany, to jednak po pewnym czasie, gdy obrażenia goją się samoistnie, fasolka nie da rady już w niczym pomóc. Najlepszym przykładem są blizny, które posiadają Tenshin i Yamcha. Pomimo wielokrotnego spożywania senzu, bohaterom nie udało się pozbyć tych trwałych skaryfikacji. Jednak jaki jest czasowy limit, po którym dane obrażenie nie może zostać skorygowane, to już trudno stwierdzić. Za przykład weźmy Goku, który po walce z Vegetą leżał połamany przez kilka tygodni. Pomimo długiego czasu rekonwalescencji, senzu jednak zadziałało, regenerując wszelkie złamania. Jednak kiedy bierzemy pod uwagę różne dolegliwości, które są związane np. z wirusami, to fasolka nijak sobie z taką dolegliwością radzi. Na przykład wirus, który złapał Goku i choroba serca, która była jego konsekwencją, wymagały osobnego leczenia i fasolka senzu na nic się tutaj zdała. Goku oraz inni bohaterowie ratowali swoją skórę za pomocą tej fasolki wielokrotnie. Była podawana również wrogom, aby zregenerować ich siły i walczyć fair play. Wskrzeszenia za pomocą smoczych kul są tym, co często najbardziej drażni przeciwników serii Dragon Ball. Uważają, że to zabija cały klimat, a śmierć bohaterów traci na znaczeniu, ponieważ zawsze mogą powrócić do świata żywych. Jednak czy fasolka senzu nie jest równie wkurzającym elementem? Bohaterowie, którzy są na granicy życia i śmierci, od tak, nagle na pstryknięcie palców powracają do stuprocentowej formy, jak gdyby nigdy nic. Można zaakceptować jednorazowo takie rozwiązanie. Jednak wydaje się, że weszło ono w nawyk Toriyamie i używał takiego zagrania dziesiątki razy. Ciekawe, co by było, gdyby senzu wypadło z użycia bardzo wcześnie po jego wprowadzeniu do fabuły. Na pewno miałaby znacznie bardziej dramatyczny przebieg. Co wy myślicie o istnieniu oraz nadużywaniu tego medykamentu? Czy powinien wypaść bardzo wcześnie po jego wprowadzeniu, czy też powinien być standardowym już elementem Jak do tej pory ma to miejsce. Tak więc zapraszam do dyskusji pod tym filmem oraz rzecz jasna do lajkowania oraz subskrybowania, a także do wyczekiwania następnych materiałów. Do usłyszenia.